Dzień dobry, dzień dobry. Wpadam, żeby się z Wami przywitać. Lecę do Złotoryi, lecę też wysłać sukienkę, bo ostatnio ktoś ode mnie kupił, więc tak staram się jak najszybciej te paczki wysyłać. I w ogóle to Wam powiem, że sama ostatnio się wkręciłam w kupowanie ubrań z drugiej ręki i sporo fajnych perełek mam na wiosnę, przede wszystkim jakieś koszule, kilka sukienek, więc może Wam nagram jakąś rolkę, co kupiłam z drugiej ręki, bo naprawdę fajne, fajne rzeczy można wyrwać. Dzisiaj w ogóle mam dobry czas. Dużo dokumentów rano ogarnęłam, podszykowałam sobie papiery za poprzedni miesiąc, fakturki popłaciłam. Niektóre przyszły wczoraj, a ja już dzisiaj puściłam przelewy, <laughs> więc jest dobrze, jest dobrze. Staram się nie zostawiać wszystkiego na później. Figuni zachowanie daje znać. Kto tam przyjechał, Figa? Pancio? Pancio przyjechał. Słuchajcie, ja już mam wiosnę. Tam tulipanki. Tutaj będą piękne żonkile. Tutaj się gotuje makaron do zupy. Będzie pomidorówka. Nie planowałam tego dzisiaj. Nawet się zastanawiałam, czy mi się chce. Pierogi. Pierogi z borówkami. To nie są jagody, to są borówki. Robię może nie porządki w zamrażarce, ale już się szykuję na nowy sezon.